No zaje kurwa biście, że jesteś. Kurwa, co się dzieje z Gomezem? No dobrze, już ci powiem. To się zaczęło, kiedy Gomez włączył Dragon Balla. Tak się podniecił, że mu mózg wyjebało w kosmos. Dobra kurwa, jak zajebać Gomeza, bo kurwa nie dość, że wrzód podpierdolił mi zbroję i miecz, to jeszcze mohery szykują zamach. Nie denerwuj się, znam zajebisty sposób na dostanie się do obozu. No to robimy Mission Impossible 3. Tylko tego nie zjeb. O, jeszcze coś jest tajemne wejście do zamku. Jakie? Kiedy wrzód gwałcił kopacza, to ten kopacz tak się obijał łbem, że aż dziurę zrobił. Przecież tą dziurę widać z daleka. No i chuj, i tak jest tajemnicza. No i jesteśmy. Kurwa, ale tu jebie. Te trupy i maszkary to robota wrzoda. O, ale zajebista kosa, wezmę ją, hehe. Chyba ktoś tu jest. Gotuj szybciej, bo Gomez się denerwuje. A jebać to i tak wejdę. Intruz, intruz, ratuj się kto może, a. O ja pierdolę, Gomezowi naprawdę odpierdoliło z Dragon Ballem. No czas na Dragon Balla, tylko żeby nie było jak ostatnio z tym prądem, który mi odłączyli. O witaj Buryzenku, przyszedłeś w samą porę, bo nie mam się na kim wyżyć. Najpierw cię zajebie, potem wsadzę miecz w dupę. No i na chuj ci to było, ale kosę to masz zajebistą. No i nie wiem dlaczego masz czarną krew, teraz trzeba spierdalać. Kurwa, którędy teraz, ja pierdolę, trochę wysoko. No ale jebać to. Nawet nie bolało. Teraz spierdalam do fabryki chipsów. Ostatnia prosta, hehe. Lepiej tu zostanę, dopóki sytuacja się nie uspokoi.